Dziursko głębokie na jakieś 2 metry. Szerokie też na jakieś 2 metry. O, zobaczcie, co było w tej dziurze. Psa. Potężne drzewo. I to podczas ostatniej burzy, jaka tutaj miała miejsce albo wczoraj, albo przedwczoraj, bo 2 czy 3 dni z rzędu trwały tutaj takie potężne burze. No i czy uderzył w niego piorun? Czy po prostu powaliło się? O, słyszycie? Znowu grzmi. Czy po prostu powaliło się pod wpływem wiatru? Ale wątpię, takie grube drzewo. Przekątna tego drzewa to grubo ponad metr. Nie wiem, jak wam pokazać, uzmysłowić potęgę tego drzewa. <laughs> Zobaczcie. No masakra. Żywioły natury potrafią być bezlitosne. Wow. Tutaj jest gałąź złamana. Chyba pod wpływem wiatru. Tam kolejna. No nie wierzę, takie potężne drzewo. Spróbujemy się nim przejść. Zobaczcie. No grubo ponad metr przekątna. Tu jest moja noga. Idziemy tam do góry. Już się chyba nie powinno złamać, chociaż widać tu kilka starych takich gałęzi wysuszonych. Ale co, próbuję. Jak się połamie, to się połamie. Nie wiem, chyba wyłączę aparat, bo równowagę jest gorzej utrzymać z jedną ręką zajętą aparatem. Dobra.
To raczej nie był piorun. Zobaczcie. To jest drzewo oddalone jakieś 10 metrów od tego, na którym obecnie stoję. Kolejne potężne gałęzie. I tutaj jeszcze kilka. I tam szaleją huragany. Zobaczcie, co tam się stało w lesie. Wygląda jak jakaś niewielka wycinka. A tak szczerze mówiąc, to kolejne powalone drzewo. Też jakiś silny podmuch wiatru musiał trzepnąć w ten lasek. No zobaczcie, to są te kolejne gałęzie. A tutaj jest to potężne, powalone drzewo. Nie powiem, że się zmienia klimat, bo tak szczerze mówiąc, to zawsze nawiedzały nas od czasu do czasu jakieś huragany, a nawet i trąby powietrzne, która chociażby przeszła paręnaście, może już będzie ze 20 lat temu w Błotnicy Strzeleckiej, koło Lublińca. Grzmi, cały czas grzmi. Tam koło Lublińca doszło praktycznie do powalenia bardzo dużej ilości lasu. Nie wiem, jaka to była długość i szerokość, ale naprawdę jadąc drogą widziało się szkody, jakie powstały w wyniku tego huraganu. Zobaczcie, to nie koniec. To nadal nie koniec szkód, jakie tutaj powstały. Połamane gałęzie. Tam na drodze kolejne. Nawet tutaj, patrzcie. O ja. Masakra.